Wiele osób mówi, że Polska należy się Słowianom. Ba nawet niektórzy mówią, że regiony takie jak Brandenburgia należą się Słowianom, bo tam żyli Słowianie w XII wieku. Jednak to wszystko to twierdzenia nacjonalistów podludzi. Ale słuchajcie, bo teraz wam powiem prawdę. Otóż mało osób wie, że Polska na początku naszej ery była zamieszkiwana przez Germanów, co przedstawia ta oto mapa. Szczególnie widać germańskie pochodzenie Polaków, kiedy analizujemy kulturę polską. Kultura tych podludzi w większości czerpie z kultury nadludzi Niemców. Przykładem może być spożywanie piwa w dużych ilościach. Widać także pochodzenie Polaków od Germanów po genetyce. Polacy posiadają w sporej części haplogrupę R1b, którą posiada znaczna część Germanów. Najczęstsza w Polsce haplogrupa R1a za to występuje w bardzo dużych ilościach u Szwedów i Norwegów, którzy również jak Niemcy są Germanami. Oprócz tego bardzo dużo słów polskich ma niemieckie korzenie. Na przykład słowo gwałt pochodzi od niemieckiego Gewalt, które oznacza przemoc, siłę, władzę. Trzeba też wspomnieć o tym, że Polska należała do Germanów również m.in. w VI wieku, co widać na tej mapce. Jest to ostateczny dowód na to, że Polska jest krajem, który należy się Germanom, ponieważ został on siłą im ukradziony przez Słowian. Dlatego właśnie nie tylko Śląsk i Pomorze, a również Mazury czy Małopolska należą się Germanom, czyli Niemcom, bo to oni są najwyższą z ras.